Lewku, co dla Ciebie w pierwszej połowie listopada? Zaczyna się czas, gdzie Twoje światło znowu zacznie przyciągać uwagę i chodzi o to, żeby nie błyszczeć, a świecić z intencją. Bo najbliższe dni chcą Ci pokazać coś zaskakującego. Twoja siła nie jest w tym, że jesteś głośny, ale w tym, że jesteś prawdziwy. Niektórzy ludzie będą chcieli być blisko Ciebie, bo czują, że możesz podnieść ich z kolan, ale pamiętaj, że nie każdy zachwyt jest szczery. Najbliższy czas przynosi Ci coś w rodzaju sprawdzianu w pracy, w relacjach lub w decyzjach. Ktoś lub coś postawi Cię w sytuacji, gdzie będziesz musiał wybrać łatwe uznanie czy prawdziwą satysfakcję. Jeśli wybierzesz to drugie, uzyskasz szacunek do samego siebie, a Twoja intuicja zacznie wreszcie wyraźnie mówić. Najbliższy czas to Twoje odrodzenie w ciszy, już bez udowadniania. Wystarczy, że po prostu będziesz. Więcej w prywatnej sesji tarota.